Cześć. Lasery do płytek. Podstawowe narzędzie w budowlance teraz, w glazurnictwie szczególnie. Słuchajcie, w naszym sklepie mamy dostępne lasery różnych firm. Dzisiaj pokażemy Wam lasery marki firmy Vertec. Najprostszy laser. Krzyżowy, dwie linie, jedna pionowa, jedna pozioma. Model WT 22299, cena 349 zł. Następny laser, model WT 6099. Zasięg 15 metrów, cena 669 zł, 4 razy 360, czyli dwie górne wiązki poziome, dwie wiązki pionowe, wyznaczenie kąta prostego. Ten model ma tutaj obracane te bieżniki, żeby nie było tej przerwy tutaj na wiązce tej linii laserowej. Wyposażony w laser, więc jeżeli jest na tyczce, można go śmiało przełączać. Ten model to jest model 8799, cena 995 zł, też 4 razy 360. Ja Wam go tutaj zapalę. Można przełączać. I te trzy modele to są modele na wahadłach mechanicznych. Zasięg tego, jak pamiętam, to było 20, 25 metrów. Ten. No i na koniec laser za 1399 zł. Jest to laser z kompensatorem mechanicznym, czyli poziomowany silniczkami. Zasięg 20 metrów, też w zestawie jest laser. 4 razy laser, pilot. Też w zestawie jest pilot, 4 razy 360 stopni. Wszystkie te lasery są w klasie IP54, w klasie drugiej, czyli z dokładnością 2 mm na metrze. Chodźcie, Wam jeszcze pokażę w tym ostatnim, co tutaj jest w zestawie. Winda, uchwyt magnetyczny, stojak na nóżkach, ładowarka, pilot i laser. Wszystkie te lasery oczywiście znajdziecie w naszym sklepie proagmar.eu w zakładce urządzenia pomiarowe. To tyle. Dzięki, hej.